Czapki z głów, drodzy Państwo, ponieważ do naszych drzwi puka już wiosna. To po pierwsze, a po drugie jest z nami gość, przed którym zdecydowanie musimy obnażyć głowę. A z nami dzisiaj w studio jest pani Anna Mackojć. Dzień dobry, witam Cię, Aniu, która jest trychologiem i która nam podpowie, w jaki sposób możemy wzmocnić włosy na wiosnę.
Dzień dobry, witam.
Aniu, co takiego dzieje się z naszymi włosami zimą, że wiosną, na progu wiosny zdecydowanie widzimy spadek kondycji? Z czego to wynika?
To jest bardzo dobre stwierdzenie i bardzo dobrze, że zaczynasz od zimy, bo tak najwięcej grzeszymy właśnie zimą, jeżeli chodzi o włosy, a potem konsekwencje zbieramy właśnie na wiosnę. Mamy temperatury ujemne, minusowe, które bardzo negatywnie wpływają zarówno na łodygę, czyli na długość włosa i zarówno też źle wpływają nam na kondycję skóry głowy. Trzeba byłoby zacząć od aspektu skóry, gdzie pochyliłabym się nad problemami skórnymi typu łojotokowe zapalenie skóry, łuszczyca, łupież. Wszystkie elementy, które tutaj wchodzą, czyli wchodzenie z zimnego do ciepłego pomieszczenia i w drugą stronę nawiewy, nadmuchy, suche powietrze w pomieszczeniach, mroźne powietrze na dworze, wilgotne powietrze, no i brak naszej konsekwencji w pielęgnacji tej skóry głowy. Potem będzie niestety skutkował właśnie na wiosnę problemami. Jeżeli jest problem ze skórą głowy, to na pewno będzie problem z łodygą. Też czapki, które nosimy. Nie zawsze zwracamy uwagę zimą na to, jaką tą czapkę nosimy. Po prostu zimno to coś trzeba na uszy nacisnąć. A jakość czapki, a właściwie materiału, który nosimy, ma bardzo duże znaczenie, bo jeżeli będziemy nosić czapkę syntetyczną, to potem konsekwencje właśnie problemów ze skórą będziemy zbierać na wiosnę.
Fenomen takiego wiosennego wypadania włosów, czy to jest fakt, czy mit?
To zależy, jak do tego tematu podejdziesz, bo już zahaczyłaś o ten mróz i nienoszenie czapki. To jest też bardzo dobry punkt, który powinniśmy poruszyć, ponieważ z kolei jak nosimy źle czapkę, to źle, ale jak nie nosimy wcale, to jeszcze gorzej. Z tego względu, że kapilarki, czyli takie drobne naczynia, które nam oplatają mieszek włosowy, one nam dostarczają wszystkich substancji odżywczych do naszego włosa. W momencie, gdy mamy niską temperaturę, te kapilarki się obkurczają i jest ograniczony dostęp substancji aktywnych, minerałów, witamin z naszego organizmu do włosa. Włos przechodzi w stan uśpienia i niestety nam wypada właśnie na jesień, na wiosnę, przepraszam, wypada nam na wiosnę, więc w tym momencie te wypadanie wiosenne jest faktem, to jest jeden aspekt, a drugi aspekt, ograniczenie dostępu do żywności zielonej, do witamin, do minerałów. To wszystko też potem pokutuje niestety w pierwszym aspekcie we włosach, ponieważ można powiedzieć, że włosy przez organizm traktowane są trochę po macoszemu. To jest taki element naszego organizmu stojący na samym szarym końcu listy. Wszystkie niezbędne narządy muszą być zaopatrzone w minerały, w witaminy i dopiero później włosy, więc niestety, ale wypadają jako pierwsze i bardzo niesprawiedliwe, bo odrastają jako ostatnie.
I dopiero później włosy, prawda? A powiedz, Aniu, kwestię odżywiania. Bo to są często jakby takie restrykcje kaloryczne, prawda? Jakby obniżamy ilość kalorii, ale co za tym idzie, szczególnie mam wrażenie, że kobiety to robią.
Białko, które, którego podaż obniżamy, chcąc schudnąć. Węglowodany też, ale białko.
Mhm.
Na jakie aspekty odżywiania musimy zwrócić uwagę, żeby tak mieć szybko efekty?
Powiedziałabym tak, najlepiej, żeby zrzucić te parę kilogramów, to udać się do dietetyka, ponieważ dietetyk dokładnie wypyta i przeprowadzi dokładny wywiad, jak wygląda nasz dzienny tryb, jak my jemy, jakie mamy preferencje, co lubimy, czy trenujemy, jak spędzamy całą naszą aktywność fizyczną w ciągu dnia. Dobierze tą aktywność, która jest potrzebna, plus też oczywiście tą ilość kaloryczną, tak żebyśmy nie stracili właśnie włosów, a tylko kilogramy. Jeżeli mamy taki zamiar już, że chcemy zrzucić szybko, natychmiast dużo kilogramów, to warto zadbać o to, aby te cząstki cały czas były aktywne, aby suplementacja, odpowiednia suplementacja właśnie dokładnie tym składnikiem, który występuje w naszym organizmie, czyli dokładnie proteoglikanami.
A w jaki sposób to wesprzeć, powiedz? Suplementacja? Mhm.
To jest element, który nam zabezpieczy ciągłą podaż, ciągłą aktywność tych gruczołów, ciągłą aktywność mieszka włosowego, podziałów komórkowych, tak żeby ten włos miał się dobrze, a jednocześnie żebyśmy mogli bezpiecznie tracić te kilogramy.
To powiedz, powiedz Aniu, jakich preparatów szukać w sensie substancji aktywnych, tak? Czyli preparatów z proteoglikanami, tak?
Z proteoglikanami, to jest substancja aktywna dokładnie.
To jest substancja aktywna i możemy ją łykać, tak?
Możemy ją łykać.
I oprócz tego jeszcze witaminy, czy też mhm.
Obowiązkowo. Witaminy są podstawą, bo oczywiście to, że zabezpieczamy aminokwasy też jak najbardziej, szczególnie te siarkowe, które wpływają na jakość naszego włosa, ale też arginina, cytrulina, ornityna są niezbędne w szlakach biochemicznych, jeżeli chodzi o podziały komórkowe, o przyrost tego włosa na długość, bo nie chodzi nam tylko o zachowanie jakości tak jak jest, ale one mają cały czas się dzielić.
aminokwasy?
Włos dzieli się codziennie, więc on potrzebuje dużo energii i dużo elementów, które mu tą, te podziały, tą możliwość wzrostu zapewnią.
To tak reasumując, my często potrzebujemy szybkich efektów, więc poprosimy Cię, Aniu, o taki szybki pakiet, tak żebyśmy widzieli na Wielkanoc, powiedzmy, efekty. <laughs>
<laughs> O, to tak naprawdę w ekstremum przyspieszone tempo.
Ja wiem, ja wiem, że włos rośnie długo i efekty będą tak na, na dobrą sprawę, proszę Państwa, latem, ale spróbujmy.
O, ja myślę, że nawet za kilka lat, nawet nie latem, ponieważ włos żyje sześć lat, więc to jest długotrwały proces.
Tak, tak.
<laughs> Ale jeżeli mamy sobie zrobić taki mini pakiecik must have, to na pewno bym powiedziała o minerałach, czyli o żelazie, o siarce, o cynku, a z witamin taki must have to są witaminy z grupy B i D trzy. To są takie najważniejsze elementy i podstawowe.
Rekomendujesz badania przed?
Zdecydowanie tak, szczególnie jeżeli chodzi o witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, czyli właśnie między innymi witamina D trzy, bo jeżeli przesadzimy, to możemy mieć bardzo negatywne konsekwencje.
Też mówi się dużo w tej przestrzeni medialnej o takim ferrytynowym wypadaniu włosów.
Rekomendujesz zbadanie poziomu tutaj ferytyny, tak?
Zdecydowanie tak, szczególnie właśnie w okresie wiosennym, kiedy okres, tak, jest, jest to białko, które jest odpowiedzialne, można powiedzieć, poniekąd oczywiście za wiele innych procesów, ale za włosy też między innymi.
Tak. Powiedzmy, może jest to białko, które... Tak.
Natomiast jego utrata może nastąpić dosyć duża w okresie jesienno-zimowym ze względu na infekcje, które przechodzimy. Jest to sezon grypowy, sezon infekcyjny, wielokrotnie chorujemy, już nie mówiąc o chorobach z wysoką gorączką. Spadek ferytyny po chorobach będzie na pewno znaczny, więc warto zbadać i zwrócić uwagę, ile powinniśmy tego wysuplementować.
Fantastycznie. Serdecznie Ci dziękujemy, Aniu. Drodzy Państwo, ja mam nadzieję, że teraz z tym pakietem wiedzy to my pójdziemy w tę wiosnę z naprawdę podniesioną głową.